Witam Cię na kanale Zbigniew Nowakowski. Zachęcam do subskrypcji kanału.
Witajcie. Jak już zauważyliście, ostatnio bardzo dużo jeżdżę. Mam czas na rozmyślania. Dzisiaj taki temat do rozmyślań, w co zainwestować. Zanim przejdę do sedna sprawy, coś Wam pokażę. Teraz za pomocą magicznego pstryknięcia przenoszę się do komputera. Wpisuję w Google, w co inwestować. Wiecie, co mi wyskoczyło? Cztery pierwsze to jakieś reklamy. Szukasz inwestycji na dwa tysiące dwudziesty rok, przenieś biznes do sieci, rozpocznij handel, okazje inwestycyjne, w co planujesz zainwestować, akcje, surowce, nieruchomości, kryptowaluty. Szczerze powiedziawszy, ja się tak bardzo nie znam, bo jestem kierowcą. Teraz przejdźmy do następnej strony. Tutaj mamy dalej obligacje, inwestycje społeczne, dzieła sztuki, antyki, inwestowanie w siebie. Jak widać, trochę tych słów wyskoczyło tutaj. Wideo gdzieś jest już na samym końcu, filmy z YouTube, ale nie o tym chciałem mówić. Przeskoczmy dalej na zakładkę wiadomości, co tu mówi, co inwestować. Tu różne blogi się otwierają. A teraz zakładka wideo. Tu wyskoczyło parę filmików, co inwestować małe kwoty, co inwestować małe kwoty, małe inwestycje. Ale czy one są dla mnie, tego nie wiem. Jak już wiadomo, wszystkie inwestycje są poparte wykresami. Są szpile duże, małe, jak widać tu na załączonym obrazku, odnośnie daty i procenty. Ja jako zwykły kierowca nie mam pojęcia, w co inwestować. W moim życiu już trochę inwestycji poczyniłem. Jak wiecie, zainwestowałem w transport, raz było lepiej, raz gorzej. Zainwestowałem w ropę również. Też było raz lepiej, raz gorzej. Bo to nie wiadomo, w co inwestować, żeby przyniosło najlepszy przychód. Teraz też się za czymś rozglądam, szukam po internecie czegoś ciekawego.
Ale jest jedna rzecz, która najlepiej mi się opłacała. Inwestuję w swój rozwój, zdoby-, zdobywam doświadczenie, wiedzę. To najlepiej mi się opłaca. A ty w co najlepiej inwestujesz? Proszę, podziel się w komentarzu. Przechodząc do sedna sprawy, nie mam bladego pojęcia, w co zainwestować. Mam nadzieję, że twój komentarz mnie zainspiruje, jak i również widzów oglądających ten materiał. A teraz jadę dalej, podziwiam widoki przez okno.